Once again.
Dobrze.
Dobra, nagrywa się. Luźne strzelanie z rakiet. Po prostu przed sylwestrowe, jest Sylwester w sumie.
Mogę odpalić.
Dobra, operujesz?
Nie.
Operuj! Ja podpalam palnikiem, żeby trzy naraz leciały.
Nie. Ale ja nie.
No to ktoś musi operować, no ja nie dam rady.
No, nie wierzę, no. Czemu to na mnie musi trafić?
Patrz, jak mi kradnie. Kurde. Dwie tylko. Tylko dwie, dobra. Dawaj następne. Co my tu mamy? Air Force i coś jeszcze, nie wiem. Po trzy tak będziemy musieli puszczać. Gorzej, bo mi wiatr kradnie ten płomień. I to jest majonez. Ładowniczy!
Jestem?
Ładuj!
Ładuję.
Gustlik odłamkowy! To mi tu przyświeci. O, mamy perfekty.
Nie, nie chcę się wyjąć.
No to delikatnie, żebyś nie złamał.
Złamał się. Co za men.
Niedobrze, bo jest <laughs> bardzo wiatr i kradnie mi tu płomień. Pokaż. Aha, już się urwał, nie szkodzi.
O!
Nic nie szkodzi. Dobra, może po dwie będę odpalał. Wow, jak szybko poszła.
Wow!
O, ładnie. Okej, dam dwie. Wow, gdzie ona poszła? A, tu, a tu. O, ta ładne miała migotanie. Coś złapałeś?
Tą drugą.
Dobra.
Pierwszej nawet nie zauważyłem, gdzie poleciała.
Tak.
O, tam jak na nie radzi.
Aha.
Dobra. Uuu, fajno. Ładowniczy!
Nie ma mnie!
Gustlik odłamkowym, ładuj!
Nie mnie!
To echo.
Wszedło!
To była perfekt, a tu idzie Titanium. Te perfekty fajne rakiety są. Cześć. O, ta była ładna, nie?
Nie.
Gustlik! Ładuj!
Jestem!
Ładuj! Co to jest?
Będą.
A Venomie to bym osobno puścił. Tu mamy JR6. Dawaj JR6. Dobra, to w sumie jednego Venoma możemy teraz puścić. O, wszystko zapełnione.
Nic nie widzieć. Widzieć. Odpalaj!
3. Wow, jak ta nisko wybuchła, ale ładna.
Wow!
Nie? Dobra.
No.
To mamy Venoma i mamy te. Tą drugą, tą. O jaka słaba. Uuu.
Wow.
Ładne Venomy, nie?
Ładne.
No.
Venomy ładne. Tego to się nawet jednego nie opłaca strzelać, bo to jest taki latający patyk. Gustlik! Ładuj! To są chyba JR4 i JR6, albo JR8 i JR6. Nie pamiętam teraz. Jak słabo to jest. Ale cały świat strzelają, nie?
No.
Ale słabo idą. Ale ładne te rakietki. Panie, chodź tu, Gustlik. Teraz mamy JR4. Ta to był...
One są słabe.
JR4 nie były takie słabe, masz. JR4 to były jeszcze w miarę fajne rakiety. JR2 chyba i... O kurde, chyba się alarm włączył. Dobrze. Moment. Tak.
Załadowane?
Ja tylko dwie. Wow, gdzie ona poszła? Ale lipa. Te JR4 to były słabe.
A tam to gdzie?
Nie wybuchła ta pierwsza chyba.
I tam wybuchła.
Coś tam wybuchło, ale nie wiem co.
Tak? Nie, nie było jej widać tutaj.
Dobra, ja tylko jedna, bo nie mogłem lądu znaleźć. O, jest ląd. Okej, idą dwie. Ale ładnie równo poszły, nie?
No.
Idealnie.
Gwózdnik, chodź tu.
Ja myślałam, że to tylko jedna poszła.
<laughs> Ja to samo.
No, też się tak przez chwilę zdziwiłem, mówię, co to dwa efekty miały?
Ale idealnie, idealnie wyleciały.
Ładuj. Dobra, to zostaną dwie z tego. Ile tam zostało? Dwie, tak? Z tego Diabolo. Dobra, ktoś mi tu musi troszkę. Takie sobie te rakiety. O, Oliwier włożył tak, że... O! Słabizna. Dobra, to mamy tu jeszcze te dwie. To akurat włożymy dwie, może się uda odpalić trzy na raz. Trzy na raz! O, udało się. Ale fajnie wyszło. Dobra, co my tu mamy? Tu mamy z takich zestawów. Tu mamy też zestawów takie już duże Jorge.
Ja biorę to.
Co ty tam? Co ty robisz? Weź je tam wyjmuj pomalutku. Czekaj, tu muszę tak. Mieliśmy... Nie, zostaw tego.
Czemu?
To jest taki zestaw ziemniaczek.
No to...
Ale to poczekaj, to później obydwa odpalimy. Kurde. Ale tu problem jest zaaplikować.
Aplikuj! A co to jest?
To są te od Jorge, to są te JR, nie pamiętam. Nieważne. Wow, ale poszło.
O, ostatnia była ładna.
To ładne.
Ładna była. A nie, to są te.
A to? A to co?
Tam jest jakiś wulkanik.
Odpalam.
To są od Jorge Speed. Speed 4, JR24. JR24. Bo to był taki cały zestaw tych jorgowskich takich tych rakiet.
Jest tam.
Dobra, dawaj, dajemy następne trzy. To jakiś patyk przyleciał.
Tak, leży. A tu właśnie niedaleko spadł jeden. Można by to ten tutaj.
No jak wtedy pamiętasz, spadł zaraz koło ciebie?
Tak, tak.
No. Hej, uwaga. Wow, ale...
O.
O, te ładne. Te ładne rakiety. Dobra, teraz mamy te najmniejsze.
Ja mam wulkan.
Poczekaj, hej!
No nie.
Najpierw rakiety. Tylko dwie te były te małe?
No ja na co ja bym przeszła?
JR35 Neon JR35. Otwórz. Czekaj, wulkan to na końcu. Najpierw mówię ci rakiety. Nie najgorsze te małe. Dobra, to teraz idziemy z Venomami. Venomy będziemy po dwa odpalać. Albo wiesz co, teraz Venomy przyszykuj trzy te.
Co?
Funkę.
No.
Funkę przyszykuj. O, jak zaczęło teraz wiać. Funkę, tu masz funkę. Sibel Raketen, czy jak tak to się nazywa. Puścimy dwa Venomy i puścimy dwie funkę. Tak na zmianę troszkę. Okej. Dobrze, że wiesz. O, ładne.
Ładne.
Dwie?
Trzy.
Trzy. O dobra, no to trzy.
<laughs> Jeszcze lecą.
O, jaki cienki patyk ta jedna ma. O rany. Nie wiem, czy to będzie złota, zielona i srebrna. Funkę. Kurde, zgasł mi palnik. Te małe, a robią robotę, nie? No daj mi. Ile masz? Trzy. Ostatnie funkę?
Dwie. Tak.
To są trzy ostatnie funkę, dobra.
Tak, tak, tak.
To jeszcze tylko zostały dwie.
Dobra, trzy funke. Dwie poszły. O, ładne. O, te ładne funke. Dobra, to kończymy z rakietami. Zostały nam tylko dwa Venomy. O rany, patrz, patyk gdzieś się... Patyk był pęknięty i się zahaczył. A, jeszcze mamy faktycznie, jeszcze mamy Thunder Rockets. Jeszcze mamy Thunder Rockets. Szykuj Thunder Rockets. Gustlik, szykuj odłamkowe.
Oj.
Te to mają ciąg. Ale ten drugi wystrzał jest w tych Venomach dużo mocniejszy.
Ej.
Nie? No, dawaj Thunder Rockets.
Mocniejszy jest.
No.
To są typowe, typowe. Tylko jest wiatr i je ściąga trochę. Kurde, znowu nacisnąłem? Kurde, jedna. Zgasł mi palnik. Znowu jedna, znowu mi zgasł palnik. Daj no mi dwie te. Halo, czemu tak się przyświeć, no, daj no.
No mam.
O, ciemno, mówię, nic nie widzę. No właśnie. Zaraz poodwijam troszkę może te papierki.
Futerko.
No wiecie co, no gasi mi palnik.
Może ja ci pomogę wcale.
Teraz mi się udało dwie. Już jest mało gazu. Jedna? Dwie. Dobra, dwie ostatnie. Żeby mi się teraz udało dwie odpalić, to byłoby gitara.
Poszło! Idą dwie ostatnie. Ale równo wystartowały. I to było to. Dobra, co mamy jeszcze? Teraz mamy te ziemniaczki śmieszne, tak? To były w zestawie. Ciekawe, jakie one są. Ej, nie rób tak. Tak nieładnie. Jest to nie, wyrzutnia. Czekaj, włożymy ją do wyrzutni. Przyświećcie mi tutaj, bo normalnie po omacku idę. Do tego wejdzie? Nie, tu mamy tą dużą. Moment. O! O, to jest to. O, widzicie. Co to jest?
A to fontanna.
No to odpalaj tą fontannę. Dobrze stoi? Nie przewróci się? No to odpalaj. No bo to długo trwa, jak ty to... Uważaj, nie nadepnij mi na fajkę. Uuu, fajnie. Ładne ma kolorki, jak na takie z zestawu.
A bardzo lubię
No.
Ale piłka.
I to tyle. Dobra, odpalamy teraz te ziemniaczki. Zobaczymy, co te ziemniaczki potrafią. Ale słabe ląty w tych ziemniaczkach. Odpaliłem, one się nie chcą palić. Ale lipa. Ui! O, trawa się zapaliła, bo gówno wpadło na ziemię. Ale lipa. Ale lipa.
Ła.
Typowe zestawowe super.
No.
A rakiety były niezłe.
A to nie. 12.
Bo ile one miały? Po 20 strzałów po 10?
Nie wiem. Jak jest 20, to jest połowa.
Dobra, to by było na tyle z rakiet. Wystrzelaliśmy rakiety, teraz trzeba to pozbierać. Jak najszybciej się dało, chyba że jeszcze mamy JR1.
No weź.
JR1. To jest super rakieta.
O, ale gigant.
Pan nasz płakał, jak sprzedawał. Whee! Dobra, mamy coś jeszcze, czy to już wszystko? Jeszcze jeden JR1!
A tutaj jeszcze jest jedno.
Jeszcze jest jedna?
To dwie dajcie.
Tak.
To daj dwie, będzie lepszy efekt. Nie ma za chwilę. Tak, dla jaj je kupiłem, bo one jakoś 10 zł tylko kosztowały. Mówię tak do porównania.
A to w ogóle nie strzela. To tylko lata.
Szkoda pieniędzy na te JR 1. To JR 2.
O, kurde.
Uj. Dobra, mordy z rakietami to by było na tyle. Widać mnie? Widać mnie. Kończymy. Dzięki wielkie za oglądanie. Już widzimy się w nowym roku, bo to nie zdąży wlecieć raczej przed. Nie ma szans. Bo zresztą ile mamy do nowego roku? Kilka godzin. Dobra, nara, cześć. O, dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze zapomnieliśmy, mamy z te Zeus i Ares, czy jakoś tak to było. Nie z tej strony, bo wiatr ci akurat wieje palnik. Ale poszła. O, ładna. Dobra, masz jeszcze następną. Zapomniałem, bo one z boku stały. A tu się dopala flara. Nie tu, wyrzutnie, wyrzutnie, bo jest za gruby.
Obok, obok.
Za gruby jest patyk. Czekaj. Nie tak, nie, bo się przewróci. Momencik, ja ci pokażę. Musisz włożyć tutaj. O, tu. Patrz, przechyla się na tą stronę. O, tak jak teraz. Teraz pójdzie ładnie, wysoko do góry. O, nic nie widzę.
Leci!
Ale są naprawdę świetne te rakiety. Ale chyba Nike była najlepsza.
No.
Ło, nie, zmieniam zdanie, ta była najlepsza. Zmieniam zdanie. Dobra, to byłoby na tyle takie.
No, siema, papa.
Zapomnieliśmy po prostu. Siema, pa, pa, pa.